Witamy po przerwie w programie Biznes to Ludzie i rozmawiamy z naszym gościem Michałem Kozakiem, prezesem zarządu hotelu Arłamów. I wątek, którym skończyliśmy przed przerwą, to były postawy i zachowania pracowników i pewna kultura i budowanie pewnej spójności między tym, co na zapleczu, a to, co, co widzą goście. I jak, jak to zrobić, żeby te uśmiechy nie były sztuczne, wymuszone, tylko rzeczywiście, żeby w całej takiej dość dużej organizacji spójnie budować taką kulturę nastawienia na gościa i autentycznego, e, autentycznej troski, autentycznego uśmiechu.
Myślę, że nie ma jednej recepty. To, to tak naprawdę się rodzi codziennie, każdego dnia, w tak, tak zwanej codzienności roboczej, kiedy te wszystkie schematy zachowań są czemuś podporządkowane, wszyscy to rozumiemy, wszyscy wiemy dlaczego, wszyscy wiemy po co to robimy, kto jest naszym e, e, tym odbiorcą i dlaczego akurat robimy to, co robimy e, i jaki mamy w tym cel. Myślę, że też ta taka ogólna a, a, a kultura organizacyjna, gdzie, no nie wiem, u nas hasłem na rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest szacunek. Szacunek do naszego klienta, szacunek do współpracownika, szacunek do pracownika, ale również szacunek do szefa. Przez ten szacunek rozumiem, że ja mówię, staram się być bardzo, bardzo transparentny, bo, e, bo kierowanie tak dużym przedsiębiorstwem, e, jakim kieruję, no, musi się zasadzać na takich podstawowych zasadach i wartościach, które cały zespół musi rozumieć, musi wiedzieć i musi być to dla niego czytelne. To w, w usłudze, tak jak powiedziałem już wcześniej, no podstawą jest to, ten zespół ludzki, ten czynnik ludzki, a ten czynnik ludzki, czy tam zespół, cały, cały nasz team, on musi funkcjonować na ściśle określonych zasadach, we wzajemnym zrozumieniu, w transparentności, w poczuciu takiej sprawiedliwości, w cudzysłowie pracowniczej, w poczuciu tego, że mój szef mnie rozumie, rozumie, ja, o, o, ja rozumiem jego zachowania, no wszystko musi się opierać na tych zasadach transparentnych i takiej, no, takiej autentyczności i takiego wyrazu wprost tego, o czym sobie na, na co dzień się tam spotykamy. To nie chodzi o to, żebyśmy sobie omawiali jakieś tam wielkie rzeczy związane, nie wiem, z K P I-ami, pomiarami skuteczności poszczególnych pracowników i procedurami, które na co dzień w organizacjach. To jest bardzo ważne, to jest bez tego ani rusz, ale to musi być obudowane pewnym systemem zachowań, które są, no, zrozumiałe dla pracownika. To znaczy pracownik będzie dobrze pracował w zespole, czy szef będzie dobrze pracował w zespole, jeszcze jeżeli będzie czuł tą wzajemność, to, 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 to w zespołach to bardzo wyraźnie widać. Tak naprawdę my na każdym spotkaniu sobie powtarzamy o tym, że niezależnie, czy ktoś jest pokojową, kelnerem, prezesem czy dyrektorem, nie da rady sobie sam w tak dużej organizacji. Nic sam nie zrobi. Wszystko musi być oparte na pracy zespołowej. Cała ta machina, która jest skonstruowana dla naszych klientów, ona funkcjonuje wtedy, wtedy dobrze, kiedy wszyscy ją rozumieją, bo trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć osób w naszym zespole może się dobrze napracować, a ten czterysetny może mieć akurat zły dzień albo nie zrozumieć wartości organizacji i powiedzieć coś klientowi, bo ma do niego bezpośredni dostęp, gdzie cała praca tych trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu pójdzie na marne. No musimy to wszystko czuć.
Jak sobie z tym radzicie? Bo ja rozumiem tą właśnie potrzebę, wiesz, budowy takiej kultury spójnej, integralnej, no ale w tak dużym zespole zawsze się ktoś zdarzy, kto ma tych na przykład gorszych dni zbyt dużo.
Mhm.
Jak sobie radzicie z, z odstępstwami od tej kultury?
To oczywiście tego się nie wykluczy. To, to się zdarza raz na jakiś czas. Rzadziej, częściej zależy od tego, jak mocno sobie pracujemy. Używając nomenklatury sportowej, Im, im ciężej na treningu, tym łatwiej w meczu. I tutaj jest tak trochę podobne, podobnie. Im ciężej sobie wypracujemy na spotkaniach takich z poszczególnymi departamentami w, w, w organizacji to, o co nam chodzi, tym łatwiej będzie potem w, w, w kształtowaniu tej usługi, którą na co dzień dostarczamy naszym klientom. Więc to spotkania, spotkania, rozmowy, motywacje, zrozumienie, tak, wzajemność, reakcje.
Czyli trudne rozmowy też są.
Pracownik też musi mieć poczucie wobec swojego przełożonego, że on go rozumie, że on może się do niego zwrócić z kłopotem, z problemem, czy zapytać o coś, czy nie będzie się bał zapytać, hmm. jak coś rozwiązać. To jest bardzo, bardzo istotne i wzajemnie. No to, to ja pamiętam, jak, jaki miałem styl zarządzania dwadzieścia lat temu. No to było bardzo taki, że tak powiem, ograniczony, skupiony na wyniku, skupiony na e, takich, takich celach e, bardzo wymiernych, rzeczywistych e, i nie, nie brałem tych rzeczy takich pobocznych pod uwagę, a to jest dobre, skuteczne, ale na krótki czas, a my chcemy budować w dłuższym dystansie takie, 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 takie poczucie zespołowości, a to poczucie zespołowości w dłuższym dystansie musi być budowane na wzajemnym zrozumieniu.
Mhm. A co ci pomogło, tak krótko, co ci pomogło przejść z tego jednego stylu na, na, na ten twój dzisiejszy?
No, myślę, że takie budowanie tego doświadczenia to jakiś czas <laughs> mi to zajęło. <laughs> Natomiast też szatnia piłkarska, bo ja jestem niespełnionym e, piłkarzem. W miarę wcześniej się zorientowałem, że tego talentu nie mam na szczęście. E, natomiast no, w tej szatni piłkarskiej to trochę tak jak w zespole w, w, w dużej firmie. To znaczy tam są różne osobowości, różne charaktery, różne, e, e, no, różny też poziom motywacji, e, Różne kultury, z różnych środowisk ci ludzie pochodzą, więc to, to wszystko w takim, w so, jak w soczewce widać w szatni piłkarskiej, myślę, że dobrze to się przekłada potem na, na taką szatnię zespołową w organizacji.
Mhm. Ja prze, przerobię trochę ludowe powiedzenie i powiem, prawdziwego lidera poznaje się w biedzie.
Mhm.
Kilka lat temu hasło COVID, hotele, to był dramat. Jak to wyglądało u was? Czy byłeś zmuszony do podejmowania jakichś bardzo trudnych decyzji? Co tam się zadziało i jakie były tego konsekwencje?
Jeszcze wróć, wróćmy do tego niedobrego czasu. Pamiętam ten czas bardzo dobrze. To najtrudniejszy czas w mojej zawodowej historii chyba. I trzeba było podejmować drastyczne, szybkie i obarczone olbrzymimi konsekwencjami decyzje. I co do zespołu, bo o zespole dzisiaj rozmawiamy, no tą najważniejszą decyzję, kiedy hotel został odcięty od stu procent swoich przychodów. Przecież my nie mamy innych przychodów niż te, które nam przywiozą nasi, nasi goście. No musieliśmy zra- razem z zespołem podjąć decyzję, czy wszyscy ponosimy jakąś taką zbiorową odpowiedzialność finansową i, i, i tam się zrzekamy części swojego wynagrodzenia przez ten czas zamknięcia hotelu, czy po prostu jakąś część załogi no, musimy niestety pożegnać. I tutaj w zespole podjęliśmy taką decyzję, że wszyscy solidarnie pozbawiamy się tego samego procentu swojego wynagrodzenia, niezależnie od struktury, kto w tej strukturze gdzie się znajduje. I to, i to mnie wtedy tak bardzo uderzyło. To mi pokazało, że o kurczę, tu jest fajny zespół.
Mhm. I to jakiś potem...
Zrobiłbyś teraz to samo jeszcze raz?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie, tak. To była bardzo dobra droga. Pytaliście w pierwszej części o to, czy ta fluktuacja u nas nie jest duża i dlaczego. To myślę, że takie rzeczy najważniejsze w trudnych momentach, to tak jak w życiu, że jeżeli mamy taką sytuację trudną, jest trudny moment, to w tych trudnych momentach poznaje się ludzkie charaktery i ludzkie takie motywacje codzienne, więc no, to był trudny moment i poznaliśmy się lepiej nawzajem i, i fajnie, że to tak zespołowo wyniknęło.
Mhm.
Oczywiście musieliśmy być do tego przygotowani jako firma, to też e, bardzo długo na, w tym zespole pracowaliśmy na, na, na to, żeby mieć taką poduszkę, która nam pozwoli to zamortyzować ten, ten nieszczęsny COVID. Ojej,
A co wam daje, co wam daje posiadanie klubu piłkarskiego złożonego z, z pracowników?
Fan.
Wam?
Taką e, Small talki codzienne, czy w kantynie, czy na korytarzu, jaki wynik, kto z kim gramy, kto ile strzelił, kto grał dobrze, kto grał źle. Jakąś taką wzajemną e, szyderę piłkarską, <laughs> przepraszam, czyli coś tam e, śmiejemy się nawzajem ze swoich zagrań podczas meczu.
Drewniana noga.
Tak, <laughs> no tak, tak, tak. E, więc to jest i taki wspólny cel, kolejny poza pracą. No, to, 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 to nie jest praca, a jednak mamy wspólny cel i gdzieś tam w tej szatni no to zamieniamy. No, dość powiedzieć, że w szatni obowiązują zasady szatniane, czyli wszyscy jesteśmy po imieniu czy po ksywce. Tam nie ma, że tam panie dyrektorze czy panie tam...
Czyli jak nie podam prezesowi, żeby strzelił bramkę, to nie ma potem obrazy.
A, to inna sprawa. To, <laughs> to co innego, nie? Ale nie, no to, to tak jest.
Bramki są święte.
<laughs> Zespołowość ważna. No.
Okej. Okay. Mamy taką tradycję w tym programie, że polecamy jakieś ciekawe lektury dla liderów. Przychodzi ci coś do głowy, masz jeszcze czas czytać, zarządzając takim małym miastem?
No tak, wieczorami jest, jest czas na to, żeby sobie poczytać różne. Ja sobie wiele biorę z takiego środowiska sportowego, dużo czytam biografii sportowych. Kiedyś czytałem taką książkę Sztuka walki, ona była polecana tak, dla menadżerów, ale tam są bardzo takie restrykcyjne rozwiązania właśnie znane mi sprzed dwudziestu lat i to jest dobre, że tak na króciutko, żeby jakoś tam się zastosować, czyli jeżeli coś tak jest, to, to reagujemy tak i tak, ale to, to, tam, to na krótką metę, tak jak mówiłem. Natomiast to czerpać ze sportu, czerpię bardzo dużo ze sportu, z zachowań drużyn. Yy, Bardzo takie ciekawe dla mnie sprawą było, kiedy Kiedy, kiedy jeszcze jak Robert Lewandowski grał w Bayernie Monachium, czemu, nie, czemu oni wygrali Ligę Mistrzów, ktoś mnie zapytał. A ja odpowiedziałem, dlatego, że mają normalne fryzury, bo był to <laughs> okres taki, kiedy wszyscy piłkarze ci z pierwszych stron gazet mieli jakieś dziwne fryzury, a tam wtedy wszyscy oni mieli normalnie, czyli oni byli skupieni na czymś innym, czyli na tym właściwym celu i dlatego wygrali Ligę Mistrzów, sądzę.
Super, Michał. Dziękujemy, że nas odwiedziłeś.
Bardzo dziękujemy za wizytę.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu i do zobaczenia w kolejnym odcinku Biznes to Ludzie już za tydzień.
Dziękuję bardzo.
Oglądajcie nas.